Cześć robaczki moje kochane. Ja się totalnie dzisiaj tak źle czuję. Nie wiem, chyba sobie wykrakałam to <laughs> chorobowe niestety. Pociągam nosem strasznie. Masakra, mam taką chrypkę. No ale dzisiaj jest u mnie 1 listopada, no i taki dzień, wiecie, zadumy, przemyśleń. Siedzę sobie przy swoim biurku, bo czekam na męża. Pojedziemy na cmentarz, zapalić znicz. Akurat tutaj w Niemczech jest jego ciocia leży, znaczy leży. No, zresztą sami zobaczycie. A tak jak wy w Polsce macie święto i uważam, że to w ogóle fajniejsze, no też nie chcę, żeby to zabrzmiało tak dziwnie, ale uważam, że w Polsce to się tak lepiej celebruje, w Niemczech to nie świeci się tak na cmentarzach, no niestety Niemcy tutaj tego tak nie obchodzą święta. <clears throat> Sami zobaczycie, jak to wygląda, a u Was w Polsce pewnie bardzo ładnie. No nie mogłam pojechać tym razem do swojej babci, dziadków, zapalić znicza. Zapali za mnie moja mama. No i właśnie mi też fotki powysyłała, jak ładnie jest tam na cmentarzu.
Jeżeli w ogóle na cmentarzu może być ładnie, to w ogóle te wiązanki sama porobiła, no bo co roku są te same wiązanki, niektóre to nawet wyblakłe, więc postanowiła, w sumie to już nie pierwszy raz, bo już któryś rok, z kolei robi sama wiązanki i powinnam z nią założyć taki biznes <laughs> florystyczny, bo ma do tego dryk. Pokażę Wam za chwilkę zdjęcia, jakie mi poprzesyłała, co ona tam wycudowała. Zostało dużo, dużo kwiatów sztucznych jeszcze z mojego wesela, no i postanowiła to zużyć. No i w pożyteczne poszło wszystko. No i ja czekam na męża. Dzisiaj miał skończyć wcześniej, ale pisał mi, że stoi w korku. Nie, ja koniecznie muszę jutro, zrobić rosołek, bo aspiryna mnie nie postawiła na nogi. Obawiam się, że na dworze mnie przewieje, także, ale mówię, dobra, już jedziemy dzisiaj, bo jutro jak się będę gorzej czuła, to po prostu zostanę w łóżku. No a że jest ten pierwszy, wiecie, no ja bym chciała zapalić ten znicz pierwszego. W ogóle kupiłam, tak myślę, kupiłam nowy kalendarz adwentowy z Aldika. Przypuszczam, że tam są słodkości, ale tam mają być bony i jak ktoś będzie miał szczęście, to można wygrać nawet 200 euro. Także mówię, a co tam, za dychę ten kalendarz był. Nie, przepraszam, za 15, a 10 euro jest na bank w tym kalendarzu taki bon, więc no w sumie jego wartość wyniosła 5 euro, <laughs> także mówię, biorę. <laughs> Czasem może się poszczęści, to taki kalendarz jak najbardziej. Co, zapalasz?
Już.
Dobrze.
Już zbieram listki.
Taki mamy znicz z takim ładnym napisem. Chyba w Polo żeśmy kupili. No, tu na wymianę będzie.
Rodzice nie przywiozą. My się tutaj nie wtrącamy w to. No, ale tak to wygląda w ogóle. Także kochani, tak to wygląda. Raczej się nie grabi na takich cmentarzach. No i najczęściej tutaj Polaków poznać po tym właśnie, że jak jest ogarnięte przy grobie. Aha, no, mój mąż mówi, że to tylko tutaj w Hessen, w tym naszym tutaj rejonie jest niewolne.
Nie tylko w Hessen, jeszcze gdzie indziej na pewno.
Jeszcze gdzieś indziej, a muszę sprawdzić z ciekawości.
Na przykład w tym, to jest Bayern i jeszcze coś było. No to
No, muszę sprawdzić z ciekawości. No, ale taki trochę tutaj smutek jest, a wy to macie zupełnie inaczej.
Baden-Württemberg chyba.
I kochani, dzisiaj będzie robiony rosołek. Właśnie <laughs> mąż zadzwonił do mnie, że wraca wcześniej z pracy, no bo też go coś bierze, także ja się zabieram za rosołek. Mam również świeżutką pietruszkę, także z tą całą pietruchę wrzucę do tego rosołu, żeby miał aromat.
Chciałam Wam też pokazać, jak wygląda mój fikus po operacji, biedny. No niestety musiałam mu poucinać chore listki, zachorował biedny. Tu jest spryskany środkiem. Każdy liść musiałam sprawdzić od spodu. No zachorował biedny. Szkoda, bo to fikus jeszcze po mojej babci, ale mam nadzieję, że mi nie umrze, tylko się uratuje. Teraz rozmawiam z nim i dbam. Tu ma jeszcze jakieś białe centki. Mam nadzieję, że to po prostu nie ten robal. Takie czarne kropki były. Po czym poznałam, że zachorował? Po tym, że zaczęły mu liście opadać, żółkły. No i on teraz jest spryskany, zaschło to już. Kupiłam taki środek. On jest na robaczki różnego typu, na insekty. No i go rozcieńczyłam z wodą, spryskany, także biedny fikus <laughs> przeszedł totalnie operację. Tutaj też ucięłam <clears throat> kwiat, co był w ogóle tutaj. No niestety musiałam go wyrzucić i zostało po prostu, tutaj został kawałek z niego. Też oblazły go robaczki. Ten się uratował, więc będzie okazja, żeby zasadzić. No i tego musiałam od mojej mamy też uratować, poobcinać. No i to jest ten totalnie obcięty, co tutaj sobie był na, jak to się mówi, był sobie tutaj rósł biedak. No i co fikusie, no biedny, biedny jesteś, ale mam nadzieję, że po prostu odżyjesz. Także bardzo jego objętość się zmniejszyła. No ale cóż, wolałam obciąć mu te liście. Zresztą tak poradził ogrodnik w sklepie i żeby obciąć te zainfekowane liście, ja dodatkowo te inne obmyłam ściereczką z wodą i mam nadzieję, że się te insekty po prostu, że umrą i nie będzie problemu. Także biedny fikus <laughs> odpoczywa i walczy z chorobą, tak jak w sumie pani. I w sumie teraz, kochani, nagrywam już po kilku dniach, dosłownie po kilku dniach, a jeszcze się leczymy. Mąż też <laughs> Zachorował, także nasza tutaj apteczka jest na stole. Ale chciałam Wam pokazać te kalendarze adwentowe. Kolejny kalendarz chciałam Wam pokazać z Aldika i tu właśnie widzicie, że Einkaufsgutschein, czyli taki bon 10 euro jest już w środku, ale możecie wygrać 250 euro. Są to czekoladki, no ale czekoladki oddam mojemu mężowi, on się ucieszy. W grudniu będzie mógł sobie pojeść. Także tak to wygląda i taki kalendarz z ciekawości wzięłam. No i w Aldiku jeszcze zaczyna się czas właśnie takich świątecznych już powoli zakupów i kupiłam formę do pieczenia ciast, by udoskonalić swojego sernika. I nie tylko. Będę piekła zdrowsze ciasta, które oczywiście też się pojawią na kanale. No i co, kochani, ja się z Wami żegnam. Nie pokazuję się, ponieważ no, nie wyglądam najlepiej, <laughs> wyglądam jak śmierć jeszcze. Także, kochani, dajcie znać w komentarzach, jak Wy się czujecie, co robicie dzisiaj oprócz pracy, jakie plany na weekend macie. No i kochani, i dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na vlogmasy ode mnie. A jest naprawdę plan, żeby nagrywać codziennie w grudniu dla Was, także ja się powoli już przygotowywuję. Pogoda niestety za oknem nie dopisuje, dlatego te choróbsko na mnie jeszcze bardziej działa. No ale cóż, ja się leczę, zjem jeszcze rosołek. I co? I widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Pa, pa, kochani!